Witaj! Cieszę się, że tu jesteś, bo dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może zmienić Twoje podejście do Instagrama, niezależnie od tego, czy masz dziesięć, stu czy tysiąc obserwujących. Wiele osób myśli, że sukces na tej platformie zależy od liczby obserwujących. Ale to nie do końca prawda. Możesz mieć tysiące obserwujących i nie zarabiać ani złotówki, albo mieć tylko kilkaset zaangażowanych osób i prowadzić świetnie prosperujący biznes. Dzisiaj pokażę Ci kluczowe strategie, dzięki którym przekształcisz Instagram w narzędzie do zarabiania. Bez nachalnej sprzedaży, bez ogromnych budżetów na reklamy i bez marnowania czasu na działania, które nie przynoszą efektów. Nasze główne tematy to precyzyjne pozycjonowanie, jak dotrzeć do idealnych klientów i sprawić, żeby sami chcieli Cię obserwować. Głębokie zaangażowanie, czyli jak sprawić, aby Twoje treści trafiały do większej liczby osób. I eleganckie sprzedawanie, jak zdobywać klientów i współpracę w sposób naturalny, bez wrażenia, że nachalnie sprzedajesz. Zaciekawiło Cię? To zaczynamy. Jestem Agnieszka i na Instagramie prowadzę konto Cyfrowa Przodowniczka, które skierowane jest do kobiet pamiętających jeszcze Bolka i Lolka i Pszczółkę Maję z telewizji. A teraz przejdźmy do strategii. Precyzyjne pozycjonowanie, czyli jak przyciągnąć idealnych klientów. Większość osób popełnia ten sam błąd. Zakładają konto, wrzucają posty i czekają, aż obserwujący pojawią się sami. Niestety to tak nie działa. Instagram to platforma społecznościowa, a to oznacza, że musisz być aktywnym uczestnikiem społeczności. Zastanów się przez chwilę, kogo tak naprawdę chcesz przyciągnąć? Jakie osoby są Twoimi potencjalnymi, idealnymi klientami? Czy to kobiety czterdzieści plus, które chcą zacząć zarabiać online, a może młode mamy szukające sposobu na dorobienie do domowego budżetu? Klientki na artystyczną biżuterię? Kursantki na masterclass jogi twarzy? Twój idealny klient już gdzieś jest, już obserwuje inne konta, komentuje posty, szuka odpowiedzi na swoje problemy. Twoje zadanie to znaleźć takie osoby i sprawić, żeby zainteresował się właśnie Tobą. A jak to zrobić? Po pierwsze, znajdź konta, które już przyciągają Twoją grupę docelową. Jeśli sprzedajesz kursy online, sprawdź, kogo obserwują ludzie interesujący się edukacją. Jeśli tworzysz e-booki, zobacz, które konta w Twojej niszy mają dużą aktywność i społeczność. Wejdź w interakcję z ich obserwatorami. Zamiast pisać super post pod postem dużego konta, kliknij w profil osoby, która właśnie coś skomentowała i wejdź z nią w interakcję. Możesz polubić kilka jej postów, napisać komentarz, który rzeczywiście wnosi coś do dyskusji, zareagować na jej relacje. Twórz treści, które sprawią, że osoby odwiedzające Twój profil zostaną na dłużej. Kiedy zainteresujesz kogoś swoją obecnością, naturalnie zajrzy na Twój profil. Co tam znajdzie? Jeśli nie będzie jasne, kim jesteś i co oferujesz, pewnie odejdzie. Dlatego Twoje bio i ostatnie posty powinny jasno komunikować, kim jesteś, w czym możesz pomóc, jakie korzyści dajesz swoim odbiorcom.
Na przykład, zamiast pisać w bio pomagam w budowaniu biznesu online, lepiej napisać pomagam kobietom czterdzieści plus zacząć zarabiać na Instagramie bez konieczności pokazywania twarzy. Zamiast pisać wspieram twórców cyfrowych, lepiej napisać pomagam coachom relacji zamieniać wiedzę w dochodowe kursy online, bez przytłoczenia technologią. Nie pisz pomagam w self-publishingu e-booków. Zamiast tego napisz uczę, jak napisać, wydać i sprzedać e-booka na Amazon K D P, nawet jeśli nigdy wcześniej nie byłaś autorką. I dobra zasada, zawsze pokazuj transformację, nie tylko pomagam, ale co konkretnie się zmienia dzięki Twojej wiedzy. Brzmi prosto? Bo jest proste. Ale jeśli tego nie czujesz, napisz do mnie, a pomogę Ci wygenerować dziesięć różnych bio. I nie przeznaczaj na ich napisanie zbyt wiele czasu. Nie jest wyryte w kamieniu, zawsze możesz je zmienić. Szczególnie, że dość prawdopodobne jest, że Twój pomysł na instagramowy biznes będzie ewoluował w miarę publikacji i docierania do określonych grup odbiorców. Po prostu na początek trzymaj się schematu pomagam komu, w czym, dzięki czemu, czyli tutaj jakaś metoda, albo bez czego, bez przytłoczenia. Na przykład pomagam młodym mamom zrzucić nadmiarowe kilogramy bez chodzenia na siłownię. A teraz przejdźmy do kolejnej strategii. Strategia druga, głębokie zaangażowanie, czyli jak zwiększyć zaangażowanie na Instagramie. Zaangażowanie to święty graal Instagrama. Jeśli Twoje posty nie generują interakcji, algorytm nie będzie ich promował. W efekcie nawet Twoi obecni obserwujący mogą przestać widzieć Twoje treści. Ale spokojnie. Są sposoby, by to zmienić. Twórz treści, które prowokują do reakcji. Ludzie nie komentują nudnych postów, ale jeśli wrzucisz coś, co wywoła emocje, nagle zaczynają się dyskusje. Zadaj pytanie, jaki był Twój największy mit o pisaniu e-booków, który okazał się nieprawdziwy? Albo podziel się opinią. Myślisz, że po pięćdziesiątce nie da się zmienić zawodu? Moje klientki przebranżowiły się i zarabiają teraz więcej niż wcześniej. Powiedz historię. Kiedy zaczynałam, myślałam, że potrzebuję kolejnych kursów i dyplomów. Okazało się, że doświadczenie i dobrze pokazane umiejętności są cenniejsze. A Ty? Co Ciebie blokuje? I zajmuj jasne stanowisko. To znaczy prowokuj, ale nie dla samej prowokacji. Masz zdecydowane stanowisko o tym, czy dzieci powinny spać w łóżku z rodzicami? Nagraj o tym. Uważasz, że z samej definicji książki wydawane w self-publishingu są niższej jakości niż te wspierane przez profesjonalne wydawnictwo? Podziel się opinią. Ważne, by nie chcieć podobać się wszystkim, jak leci. Ale to już pewnie wiesz, skoro jesteś dojrzałą kobietą. Korzystaj z relacji, czyli stories na Instagramie. Jeśli nie używasz stories, tracisz ogromną szansę na budowanie prawdziwych relacji z ludźmi. A jak angażować odbiorców? Rób ankiety i quizy. Pytaj, czy uważasz, że da się zarabiać bez pokazywania twarzy? I daj do wyboru tak, nie. Co powstrzymuje Cię przed napisaniem własnego e-booka? A. Brak czasu, B. Brak pomysłów, C. Brak wydawcy.
Opowiadaj też historię. Ludzie lubią oglądać kulisy Twojej pracy, chcą wiedzieć więcej o Twoim człowieczeństwie, zanim od Ciebie coś kupią. I pokazuj się regularnie. Algorytm faworyzuje konta, które publikują relacje codziennie. Teraz trzecia strategia. Eleganckie sprzedawanie. Jak zdobywać klientów i współpracę bez bycia nachalną. Wiele osób boi się sprzedawać na Instagramie, bo nie chce, by ich oceniono jako nachalnych sprzedawców. Ale sprzedaż na Instagramie nie polega na wciskaniu ofert. Polega na budowaniu zaufania. Na wciąganiu w swój świat, a nie wpychaniu produktów. jeden. Daj wartość przed sprzedażą. Zamiast od razu mówić kup mój kurs. Najpierw pokaż, dlaczego warto. Możesz dzielić się praktycznymi wskazówkami, opowiadać o sukcesach swoich klientów, dawać darmowe mini poradniki. Stosuj strategię podgrzewania leadów w wiadomościach prywatnych. Zamiast wysyłać zimne wiadomości dla wszystkich takie same, hej, mam świetny produkt, chcesz kupić? Lepiej budować relacje krok po kroku. Zareaguj na relację danej osoby, odpowiedz na jej komentarz, rozpocznij rozmowę naturalnie, tak jakbyś to zrobiła w rzeczywistym świecie. Widziałam, że interesujesz się tym i tym. Co Cię w tym najbardziej fascynuje? Kiedy osoba zacznie rozmowę, łatwiej będzie przejść do tematu Twojej oferty. I teraz pewnie myślisz, brzmi dobrze, ale jak mam to wszystko wdrożyć? Jak mam znaleźć czas na regularne działania, skoro Instagram już teraz zabiera mi więcej energii i czasu, niż bym chciała? To bardzo częste pytanie. Bo w teorii wszystko wydaje się proste, ale w praktyce brakuje Ci pomysłów na posty, które przyciągają uwagę. Spędzasz godziny najpierw na inspirowaniu się, a potem tworzeniu treści, a zasięgi nadal są marne. Nie wiesz, jak przekształcić obserwujących w klientów bez nachalnej sprzedaży. I masz wrażenie, że kręcisz się w kółko i nie widzisz realnych efektów. Brzmi znajomo? Dlatego stworzyłam ten kurs. Nie chcę, żebyś działała w pojedynkę i popełniała te same błędy, które ja robiłam na początku. Chcę, żebyś miała jasny plan i konkretne narzędzia, które dadzą Ci efekty szybciej i łatwiej. A w moim kursie dostaniesz nie tylko strategię, którą możesz wdrożyć od razu, ale także prompty do ChatGPT, które skrócą Twój czas pracy na Instagramie nawet o połowę. Dowiesz się, jak automatyzować swoje działania, żeby nie zostać niewolnicą algorytmów. Poznasz sposoby podtrzymywania relacji z Twoimi potencjalnymi klientami, które w dużej części będą odbywać się bez Twojej obecności, a i tak zbudują wyższe zaangażowanie, niż gdybyś robiła to pracowicie sama. I najlepsza część? Masz dostęp do cotygodniowych spotkań Mastermind, gdzie możesz omówić swoje wyzwania, podzielić się sukcesami i dostać indywidualne wsparcie. Te spotkania w grupie podobnie myślących kobiet pozwolą Ci pokonać blokady, przeszkody i inne trudności, które wszystkie spotykamy na swojej drodze. Dzięki temu nie poddasz się tak łatwo, zachowasz spójność działania i dotrzesz do celu szybciej.
Ten kurs jest dla Ciebie, jeśli masz konto na Instagramie i chcesz je rozwijać, ale po prostu brakuje Ci na to czasu. Chcesz uniknąć chaosu i przypadkowych działań. Szukasz sprawdzonych metod, aby szybciej tworzyć publikacje, lepiej angażować odbiorców i jednocześnie nie spędzać godzin na social mediach. Chcesz dowiedzieć się, jak wykorzystać sztuczną inteligencję i automatyzację, żeby pracować mniej i osiągać więcej. A nade wszystko wiesz, że Instagram pożera już i tak za dużo Twojego czasu, a Ty wreszcie chcesz zobaczyć prawdziwe pieniądze. Czego się nauczysz? Tego, jak odzyskać co najmniej trzy godziny tygodniowo bez poświęcania zasięgów i angażow- i zaangażowania. Jak tworzyć treści szybciej i uniknąć blokady twórczej. Jak wykorzystać sztuczną inteligencję do automatyzacji powtarzalnych działań na Instagramie. Jak budować społeczność i przyciągać klientów bez marnowania czasu. A wreszcie jak monetyzować swoją społeczność, bo na świecie jest mnóstwo fajniejszych miejsc do marnowania czasu niż Instagram. W wersji beta mojego kursu dodatkowo dostaniesz gotowe prompty do ChatGPT, dzięki którym w kilka sekund stworzysz angażujące treści. I co tydzień będziesz spotykać się w grupie Mastermind podobnie myślących kobiet, by wymieniać się doświadczeniem i rozwiewać wątpliwości. I otrzymasz także ode mnie wsparcie mailowe. Jeśli będziesz miała jakiekolwiek pytania, otrzymasz ode mnie indywidualne wsparcie. Jaka inwestycja Cię czeka? Standardowa cena tego kursu to dwieście dziewięćdziesiąt siedem złotych, ale jest to wersja beta, na którą będziesz miała wpływ i jest tylko dla pierwszych dwudziestu osób. Cena to tylko dziewięćdziesiąt siedem złotych za cały kurs. Nie zwlekaj. To jedyna okazja, aby zdobyć dostęp w promocyjnej cenie i mieć wpływ na ostateczny kształt kursu. Zapisz się teraz i odzyskaj swój czas.